Spróbujmy jeszcze raz przez to przejść, może teraz będzie lepiej. A więc tego ranka upadł, skręcił kostkę, wielki bałagan. A więc ciągnie nogę. A więc to Power zadowoleni. A więc skręcił kostkę. Panie Wright, można cross-egzaminować. A więc pamiętajcie, ja nigdy nie mówię czegoś, czego nie mam na myśli. <sighs> Okej, a więc upadł. Rozwalił jedną, a właśnie, tutaj zapytajmy. Rozwalił Tidę, to już wiemy, na przykład duct tape. O! Jest praktycznie pewna, że to był Powers. Myślę, że muszę trochę ją przycisnąć i zobaczyć, czy coś z niej więcej wycisnę. Dobrze. A więc po prostu się wściekła, że oskarżamy ją o to, że <laughs> no. Wkurzyła się o to, że wciskamy nos w to, że ona mówi, że zawsze mówi to, co uważa, a nie kłamie. Czy tam obgaduje za plecami. Rano przy run-through. Ale ona nie mogła być tam rano. Kto był przy tym run-through? Pan Powers, Stalowy Samuraj, Hammers i ja. Co pani właściwie robiła? Obserwowałam, tylko obserwowałam. Co za asystentką? Czyściła tła czy coś. A więc widziała Powersa, który upada. Tak. Skręcił kostkę.
Pomogła mu, <laughs> pocałowała gdzie boli. Przeskoczmy tą część. Gdzie była asystentka w tamtym czasie? Cóż, chyba czyściła tła, tak sądzę. Nie wiedziała o kostce Powersa. Wezwali jeden z rekwizytów. Rozwalił sobie całkiem nieźle kostkę. Myślę, że słyszeliśmy wystarczająco, Wysoki Sądzie. Zastanawia mnie jedno, gdzie jest strój. Szukamy. To może zobaczmy teraz, co się wydarzy. Cóż, jest bardzo prawdopodobne, że to Broniony był w kostiumie. Nie widzę żadnego problemu z tym dowodem. Cóż, mam nadzieję, że nadal nie jest aż taki przekonany. Niech świadek kontynuuje swoje zeznanie. Nie trzeba mnie prosić o to dwukrotnie. A więc o 2:30 padł, widziałam Willa Powersa. Jakby tak było, to bym ich widziała. Jeżeli nikt inny nie był w studiu, to musiał być stalowy samuraj, który to zrobił, przez to przechodziliśmy. 2:30, tylko on. Nikt nie mógł. Widziałabym ich. No i tutaj ewidentnie potrzebna jest nam ta karta. Jeszcze przyciśniemy ją. Nikogo innego tam nie było. Gdzie byłam przed pierwszą? No, nie było... Dobra. Dobra, przez to już przechodziliśmy parokrotnie. Powers, nikt inny tam nie był. I teraz możemy zaprezentować kartkę. Ten dowód ewidentnie wskazuje w błąd w zeznaniach. Jak niby wskazuje? Nie wskazuje, prawda? Nie wskazuje. Panie Wright, proszę poczekać, zanim się... O, to nie ma sensu! Widziałabym ich. Zobaczmy jeszcze raz, co ona powie. Jest pani pewna? Obiekcje. Świadek odpowiedział na pytanie. Nikt nie wchodził do studia obok świadka. Wracaj, synku, pokaż im Joshu.
Dobra, zapytajmy ją jeszcze raz, jak ten, skąd to wiedziała. Dała do warty. Jeszcze raz karta? Nie sądzę, żeby... To też nie ma związku. Będę strzelać w nią tą kartą. Po prostu ją obstrzelę. To jest plan. Karta. No, znowu nie tak. No, o drugiej 30 padło. Pokażmy jeszcze raz to zdjęcie. Chwila. Zobaczmy jeszcze raz tą fotografię. Naprawdę? Trzeba było dwa razy jej pokazać fotografię. To zrobione przy bramie, prawda? Zawsze, gdy ktoś przychodzi obok, robi zdjęcie, prawda? Co? I tutaj myślałam, że nie znasz swojej głowy z dziury w ziemi? Chyba nie łapię czegoś w tej wypowiedzi. Dobra. Tak, w każdym razie. To też prawda, że komputer w stanowisku strażniczym zapisuje wszystkie zdjęcia z kamer. Cóż, gdybyś chciał popracować w studiu, mielibyśmy jakieś początki. Ten sam komputer wydrukował to zdjęcie. Aha, więc pamiętajmy o tym, że zerknijmy na to, że z tyłu zdjęcia wypisano, że to 15, druga PM, zdjęcie drugie. Nawet ja wiem, że to było o drugiej 15, naprawdę, synku? Tak naprawdę to wiem. Problem jest z tym, że z tyłu zdjęcia jest, że jest to zdjęcie drugie. Zdjęcie drugie?
Komputer miał dane na temat tylko jednego zdjęcia tego dnia. Nie sądzisz, że to trochę dziwne? Czy to zdjęcie nie powinno być zdjęciem numer 1, gdyby naprawdę było jedynym zdjęciem? Porządek, porządek. Proszę powiedzieć sąd sali, co pan przez to rozumie, panie Wright. Właśnie to chciałbym zapytać. Ten dowód wskazuje, że nie jedna, ale dwie osoby poszły do studia tego dnia. Ale wciąż jest wtedy data tylko z jednego zdjęcia. Ktoś mógł usunąć dane na temat drugiego zdjęcia. Jedyną osobą, która miała do tego dostęp, była babka z ochrony. Ja? Uważaj, łobuzie. Jedyną osobą, którą widziałem tego dnia, był Will Powers. Ale kamera na bramie wystrzeliła dwukrotnie. Co znaczy, że dwie osoby tam były. Cóż, tak. Cóż, to właśnie miałam na myśli. Może świadek wyjaśnić kotowi? Cóż, nie rozumiem tych nowych komputerowych rzeczy. Cóż, Edziusiu, pomóż. A? Uwierzcie mi. Uwierz mi, chciałbym, ale też nie mam pojęcia, co to oznacza. Ale z ciebie pomoc. Jesteś też łobuzem. Stara baba po prostu przemilczała. Oho. Łobuz? Coś nie tak, pani stara babo? <laughs> O, tak. Przypomniałam sobie coś. Niech zgadnę. Ktoś inny przechodził obok bramy. Ktoś inny niż stalowy samuraj. Cóż, tak. Mogłabym tak to ująć. Widzę. A więc prosimy o zeznania. Zawsze, gdy kończę swoją zmianę, mam jedną dodatkową rzecz do zrobienia. Przechodzę przez wszystkie zdjęcia w komputerze i sprawdzam je.
Wyrzucam wszystkie zdjęcia, które nie wyglądają podejrzanie, no wiecie. Jak teraz tak o tym pomyślę, to przypomniało mi się, że wywaliłem jedno foto tego zdjęcia tego dnia. Pani stara babo, to jest pierwszy raz, gdy o tym słyszę. Oczywiście, synku, dopiero sobie przypomniałam. Cóż, w każdym razie, panie Wright, proszę zacząć cross-egzaminację. <laughs> Powiedziałabym, że to było nieoczekiwane, ale oczekiwałem tego. Druga osoba, cross-egzaminacja. Okej, a więc ma jedną dodatkową rzecz, przechodzi przez zdjęcia i sprawdza je. Wywala wszystkie, które nie wyglądają podejrzanie. Dobra, to przyciśnijmy ją. W takim razie od początku o wszystko. Cóż, zobaczmy. Inną robotę. To prawda, sprawdzam wszystkich ludzi, którzy przeszli przez główną bramę. Patrzę dokładnie na każdego na zdjęciu, które zrobiła kamera. Czy robi pani kopię wszystkich danych z kamery? Cóż, ciągle mi każą, tak. Ale te komputery są takie frustrujące. Wywalam wszystkie, które nie są podejrzane. Jak pani dochodzi do tego, które nie są podejrzanie wyglądające? Cóż, możesz powiedzieć, patrząc na ich twarze. W większości. W większości. To jest sprawa o morderstwo, pani stara babo. Cóż, nie dotknęłam tego podejrzanie wyglądającego zdjęcia Willa Powersa, prawda? Cóż, wydaje mi się, że ona nie rozumie. Cóż, teraz pamiętam tego zdjęcia tego dnia. Kto był na wymazanym zdjęciu? Fan. Fan?
Fan Stalowego Samuraja. Prawdziwe dziwolągi, jeśli mnie zapytasz. Biorą informacje na temat prób, Bóg wie skąd. Zawsze kręcą się gdzieś w okolicy. Jeden był tam tego dnia. Chwila, chwila. Nie mówiłaś dopiero co, że nikt inny nie mógł wejść? Zamknęłam główną bramę, więc nikt nie mógł wejść. To twoje słowa. Cóż, jeżeli musisz wiedzieć, jest jedno... Kratka ściekowa, coś takiego. Jest spływ, który prowadzi do miejsca dla pracowników. Kratka była luźna od jakiegoś czasu. Prowadzi na zewnątrz i tamtędy właśnie wchodzą. Wleźli odpływem. Mówiłem, że to dziwolągi. O, i... To dzieciaki. Dzieci. Łobuzy. Dzieci. Więc na zdjęciu, które wymazałaś, to był chłopiec. Druga, może trzecia klasa. Co? Porządek, porządek. Proszę mi to naprostować. Widziała pani dwie osoby przełażące przez bramę, idące do studia. Jeden był stalowy samurajem, który ciągnął swoją nogę, a drugim był chłopiec, który wyglądał na drugą albo trzecią klasę. A, tak. Widzimy gości w jego typie tam każdego dnia. Nie możemy ich powstrzymać i nie możemy ich złapać. Chłopiec z drugiej, trzeciej klasy. Sądzę, że to mogłoby być ciężkie, jeżeli nie niemożliwe dla młodego chłopca, to żeby nieść włócznię samurajską. Niemożliwe, tak sądzę. Jest dość ciężka, prawda? Tak jak mówiłam, nie przykładałam do tego zbyt dużej uwagi. Dlatego wymazałam to zdjęcie. Nick, co jest grane? To znaczy, chłopiec był tam, co znaczy, że jest świadkiem. Tak, próbują go odświadkować w tej chwili.
A więc obrady zawieszone na 5 minut. Chciałbym, żeby obrona i oskarżyciele dokładnie się przyjrzeli przedstawionym informacjom. I bez zapominania najważniejszych informacji w tym czasie.